Przybywa agent Oso, każdy go już zna. Na pewno bardzo ważne zadanie znowu ma. Gdy coś idzie źle, on zawsze zjawia się. To agent Oso!
Śpiesz się, agencie Oso.
Agent Oso!
Mam ważne zadanie!
Gdy zadanie ma, w mig się rzuca na nie. Sam się uczy też, czasem ciężko mu jest.
Tak akurat było w planie.
To agent Oso!
Pośpiesz się!
Agent Oso!
Ale super!
Agent Oso!
Agent specjalny Miś.
Oso!
Pełno dyń.
Słuchaj uważnie, Oso. Czasem agent specjalny ma tylko kilka sekund na znalezienie jakiegoś ukrytego przedmiotu. Dziś weźmiesz udział w ćwiczeniu, w którym będziesz miał tylko 45 sekund na dotarcie do specjalnego mikrochipa. Znajdziesz go w pokoju numer 3, dlatego najpierw musisz znaleźć drzwi z numerem 3.
Wilczek powiedział, że muszę znaleźć drzwi z numerem 3. Poszukajmy razem. Na których z tych drzwi widzimy trójkę? Tak, na tych! Drzwi numer 3. Dzięki, bez was nie dałbym sobie.